Dobra, także jedziemy. Także siemanko wszystkim serdecznie, witamy na oczekiwanym przez Was losowanku. Ze mną jest oczywiście cała ekipka ITL. Siemanko wszystkim.
Cześć.
Hej, siemano!
No cześć.
Siema.
Witam.
<laughs> Właśnie to jest firma ITL z drugiego pytanka, do której należę. Także jak widzicie, osób było 19. Myślę, że każdy ma jakieś szanse. Nagroda, tak jak mówiłem, jest jedna. A więc zaczynamy. Odliczę do 3 i na 3 wylosuję. Także trzymam za każdego oczywiście kciuki. Czyli raz, dwa, trzy. Isko Games. Oczywiście znam tego kolegę akurat. Także Isko, serdeczne gratulacje dla Ciebie. Będę się do Ciebie kontaktował w tej kwestii, jaki kod chcesz dostać, czy na komputer, czy na Xboxa, czy na PlayStation, czy jaką tam platformę sobie wybierzesz. Także jeszcze raz wielkie, wielkie gratulacje dla Ciebie i no niestety, nagroda była tylko jedna i chuj, nie wiem co powiedzieć. <laughs>
Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam nas wszystkich od firmy ITL, to jest to mój pierwszy konkurs, także trochę się tu kurde jąkam, nie wiem co mówić, także mówię jeszcze raz gratulacje wielkie i zapraszam na kolejne konkursy.
No.
Pozdrawiam. No i chuj.
Cześć.